Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, przedstawić kompresor jednotłokowy. To jest dokładnie model ten sam co TUXING, tylko nazywa się kompresor Armgun PCP 600 z filtrem powietrza. Jak tu widzicie, jest to kompresorek dokładnie ten sam, który jest o nazwie TUXING, po prostu dla różnych marek ta sama firma produkuje kompresory o innych nazwach. Kompresor, ciśnienie robocze 300 bar. I tutaj najważniejsza rzecz przy tym kompresorze to jest zmiana tego korka. To był ten korek fabryczny, transportowy tak zwany. Jego należy usunąć. Usuwamy ten korek i wsadzamy ten korek roboczy, który już docelowo będzie pracował tutaj, zatykał, jak już będzie nalany olej. Tutaj mamy wskaźnik oleju, lejemy do czerwonej kropeczki, nie więcej. Tak jak tutaj jest informacja na tej grafice, na tym piktogramie. I tutaj też mamy informację na temat tego korka. Czyli usuwamy ten mały koreczek, a wrzucamy ten większy. Co dalej? Jest to malutki kompresor, jednotłokowy. Zobaczcie, wymiar dłoni praktycznie. Także bardzo mały, zgrabniutki kompresorek. Tutaj jest odpowietrzenie, wąż zakończony na szybkozłączkę. No i mamy tutaj do niego jeszcze kilka gadżetów. Filtr, taki umieszczony w środku, który będziemy za chwilę przykręcać tutaj sami. Pomyślimy, jak to ma być zrobione. To jest do pompy wody, czyli wejście, wyjście, które mamy tutaj. I pompka. Pompkę wrzucamy jako pierwszą, podłączamy i ona ma już pracować, zanim kompresor zostanie uruchomiony. I zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy.
Więc tak, w pierwszej kolejności wyciągamy sobie instrukcję, kompresor, wszystkie części. To jest jakaś uszczelka, myślę, że pod głowicę, zapasowa. Tutaj są o-ringi, blaszki miedziane zapasowe, no i korek, zatyczki, takie rzeczy. Najważniejsza rzecz, czyli zaczynamy według instrukcji. Najpierw wyrzucamy stąd ten korek, który tutaj był jako transportowy. Wywalamy go, wsadzamy ten korek. Potem kolejnym elementem byłoby nalanie oleju. Polecany jest olej po prostu do sprężarek tłokowych, wysokociśnieniowych. Taki olej w Castoramie gdzieś 28 zł lub według instrukcji 5W40. Więc jeżeli silnik na tym pracuje, tam również są tłoki i dają radę, więc myślę, że 5W40 bez problemu, tym bardziej, że ten kompresorek chodzi tylko chwilę przy pompowaniu kartusza, więc nie ma co tutaj na wyrost jak gdyby się tym za bardzo zajmować i kombinować z najlepszymi olejami. Olej ma być zmieniany na czas i ma być go odpowiednia ilość i ma być odpowiedni, czy akurat w tym przypadku może być 5W40 albo może być olej do sprężarek wysokociśnieniowych. Tak podaje producent, że 5W40. I teraz co dalej? Kolejnym elementem, to już mamy na stałe przykręcone, zainstalujemy sobie gdzieś tutaj na wężu nasz filtr. Tu już w środku jest filtr. Standardowo ja nic nie wymieniałem. Więc tak, mamy olej, mamy lejek. Tutaj będziemy wlewać olej. Podłączyłem już wyjście z głowicy. Tu jest wejście w głowicy. Czyli pompa zasysając będzie tłoczyła zimną wodę tu i już ogrzana woda będzie wychodziła tędy i będzie się przelewać do wiadra. Jak tutaj wygląda sprawa z pompką? To trzeba samemu poskładać. Czy jest tutaj tylko pasujący tak naprawdę ten element? Jeżeli chodzi o pompkę, wsadzamy to sobie. No już tutaj mi siadło już mocno. Można spróbować to wcisnąć do końca, ale siedzi bardzo mocno. I tutaj też będzie Wam pasował ten element. No i teraz tak naprawdę podłączamy pompę do kompresora. Tutaj mamy gniazdo na pompę. Z tego co wyczytałem w instrukcji, To jest... Nie, jest AC, Alternative Current, czyli prąd zmienny. To jest prąd zmienny 240 V 50 Hz, czyli nie jest to 110. Dobra. No i teraz będzie tylko kwestia przyniesienia wody, wiaderka, zalania wcześniej kompresora. No i tutaj zajmiemy się za chwilę właśnie tym wężem. Jak to tutaj wszystko podłączyć. Macie tu manometr, manometr jest zalany gliceryną, co powinno sprzyjać jego dłuższej żywotności. Tutaj odkręcamy to kluczami 14, jakimś tam szwedem i chyba też 14, 14 w zasadzie. Więc to sobie rozkręcamy. I tutaj, czy to się wkręci, czy to jest ten gwint? Zobaczymy. W taki sposób. Tak, to jest ten gwint, ale myślę jeszcze tak sobie, że warto by było dać uszczelkę, która jest tutaj w zestawie taka biała. Zaraz ją tutaj Wam pokażę. Nawet kilka jest takich białych uszczelek w zestawie i to są uszczelki białe, silikonowe, doszczelniające, które możemy używać pomiędzy różnymi swoimi przejściówkami, tam tymi 1/8 BPS, szybko złączkami i tak dalej, jak nie ma. Ja bym to zrobił tak. Tutaj bym umieścił uszczelkę. Widzicie? I teraz bym po prostu dokręcił ręcznie filtr. Dobra, za chwilę to kluczem lekko wystarczy w zasadzie dociągnąć. O, już siadło na uszczelce, czuję, że o, jest ok. Wystarczy. I teraz mamy tutaj, nie mamy zakończenia. No to dałbym szybko złączkę. Widzimy, że jest tutaj już uszczelka biała silikonowa w środku, więc zrobiłbym dokładnie to samo. W taki sposób. No to jednak nie jest 14, to będzie 15 albo 15. Bierzemy szweda, dokręcamy. No i w zasadzie mamy filterek gotowy i końcówkę do pompowania do użytku. Więc teraz przejdziemy do zalania olejem kompresora.
Ok. Jest ok do czerwonej kropki, nawet troszeczkę za dużo mu dałem, ale... Więc teraz zakręcamy po nalaniu oleju. Troszeczkę mi się nawet za dużo nalało, ale nie przekracza tej czerwonej kreseczki. Powinno być ok. Zakręcamy ten korek, który ma być już jako roboczy. Ja go posmarowałem sobie wcześniej smarem silikonowym, bo na sucho nie chciał się wkręcać. Wkręcam go ręcznie, ręką do końca. Mam opór. Jest ok, pewnie go trzeba będzie odkręcać potem przez jakąś szmatę, bo będzie ciężko odkręcić. Czyli tak, olej mamy, wyjście z pompy podłączone, filtr poskładany, szybko złączka założona. Zostało nam teraz tylko tak naprawdę umieścić pompę w wodzie, dać mu popracować chwilę tej pompie z minutę i potem z 2 minuty kompresorowi po pierwszym uruchomieniu, żeby od razu nie podłączać wiatrówki, znaczy kompresora do kartusza, żeby nie pompował. Zostawić mu tutaj otwarty te odpowietrzenie, żeby te powietrze sobie uciekało, żeby nic nie sprężać. No i on sobie tam popracuje najpierw chwilę pompa z zimną wodą, potem sam kompresor, a potem podłączymy i napompujemy wiatrówkę. Co mi się podoba w tym kompresorze? No on jest małych wymiarów, jest dość solidnie zrobiony. Moi koledzy mają te kompresory, no to już jeden zrobił z ponad 3000 ładowań, ma go kolega ponad 2 lata i chodzi bezawaryjnie. Kolega jest bardzo pedantyczny i dba bardzo o ten kompresor, więc jak dbamy, tak mamy. Są raczej jak na razie bezawaryjne i nie ma problemu z serwisem i gwarancją. Także jest to produkt chiński, który wszedł na polski rynek, ale spokojnie, że tak powiem, klienci mogą kupować produkt i nie martwić się o jakiś tam serwis czy części zamienne. U nas są te kompresory na stronie, cena gdzieś tam około 1400 zł, więc tak jak w zasadzie wszystkie kompresory Tuxinga. Za chwilę zorganizuję tutaj jakieś wiaderko z wodą i zobaczymy, czy działa pompa. Więc tak, kompresor zalany olejem, korek roboczy zmieniony, założony filtr i dokręcony, podpięcie 230 do gniazda i tutaj z boku tego kompresora Jak widzicie, macie gniazdo na pompkę. Teraz tak, podłożyłem tutaj taką wycieraczkę, ponieważ kompresor na samych panelach strasznie skakał i się przesuwał pod wpływem pracy tłoka. Teraz udało mi się tego uniknąć. Jeżeli chodzi o zasady bezpieczeństwa, nie nachylamy się nad tym, żeby to gdzieś nam nie wystrzeliło w twarz i tutaj ta przednia pokrywa może eksplodować do przodu, jakby się coś stało z tłokiem, coś by się tam zerwało, to ta przednia pokrywa teoretycznie może wylecieć. Czyli tutaj powinniśmy być bezpieczni. No i wiaderko, pompa zanurzona w zimnej wodzie, taka jak do akwarium, do rybek, więc kabel może być zanurzony. No i teraz jak to jest wyjście z pompy, to wyjście podpinamy tutaj na dół kompresora. W zasadzie wejście, przepraszam, wejście, no tu już woda będzie tłoczona zimna i będzie wchodzić, a tędy będzie wychodzić. Więc teraz jak włączę wtyczkę, to za chwilę tędy powinna wracać woda. Podłączamy. Tak, zgadza się. Czyli mamy obieg zamknięty. Pompa tłoczy tędy, chłodzi, a tędy oddaje. Czyli wkładamy do wiadra drugi przewód i kompresor już sobie chodzi. Ja go sobie teraz ustawię tak, żeby było bardziej ergonomicznie. O. I teraz tak, żeby przez te wszystkie rurki tutaj nam to nie szło. Stawimy sobie. I kompresor, pompka już chodzi. I teraz w zasadzie ta pompka powinna sobie pochodzić z minutę z dwie. I za chwilę włączymy kompresor, żeby sam też pochodził. Już tak jałowo. A potem będzie pompowanie. Więc tak jak widzicie tutaj, pompka, przewód. Przewód zasilający do kompresora. Wyjście wody z pompy tędy i pamiętajcie, na dół do głowicy. Na dół do głowicy, czyli tu wtłacza się woda. Tak, nic się nam tu nie leje, nic. I przechodzi przez głowicę, będzie chłodziło głowicę i wychodzi tędy z powrotem do wiadra. Więc tak to wygląda. Woda jest zimna, ma być zimna. I to w zasadzie tyle.
Pierwsze pompowanie z kompresora przebiegło tak jak chciałem. Nic się tu nie działo. Napompowałem Tormentę do 200 bar.
Przy odpowietrzeniu no taka jakby spieniona woda leci, ale to jest chyba normalne zjawisko. Także
Dlatego warto tutaj mieć ten filtr, a jeszcze po drodze by się przydało coś tutaj zamontować jeszcze z jeden filterek, żeby te powietrze były na pewno suche, bo tak jak tłumaczyłem w przypadku butli nie ma problemu, bo tam są lepsze filtry i powietrze z butli nurkowej, jak jest ładowane na dobrym kompresorze, mamy na pewno suche. Tutaj niestety ten jeden filtr na pewno nie wystarczy i trzeba będzie coś po drodze dołożyć. Tutaj mamy na wyświetlaczu temperaturę 34 stopnie Celsjusza. On już sobie stygnie spokojnie i to w zasadzie tyle ode mnie. Czuć go tak troszkę tym olejem, tą pracą silnika, no bo jednak jest kompresor olejowy, no i teraz się też wszystko dociera, no bo to jest nowe. Zostawiłem go jeszcze troszkę na pompce, żeby się schłodził. No i to w zasadzie tyle ode mnie. Pokazać, że wibracje nie przesuwają kompresora poprzez tą podkładkę, która jest tu na odpowietrzonym. Tak jak widzieliście, stoi stabilnie kompresorek, także nic więcej tutaj nie trzeba, czyli tylko jakąś podkładkę, pompa z zimną wodą i to w zasadzie tyle. Filtr jeden, warto by było jeszcze gdzieś po drodze dodać sobie drugi filtr. No i spokojnie można pompować. Jest to dokładnie ten sam kompresor co TUXING. Mamy tam termometr, widzimy temperaturę i ręcznie musimy go wyłączyć, jak już osiągniemy odpowiednią wartość ciśnienia, którą chcemy. No i warto pamiętać, że na czas wymiana oleju, ale to jest chyba co 100 ładowań, więc to jest bardzo dużo. No i że jest to kompresor przeznaczony do ładowania wiatrówek, a nie butli. To tyle ode mnie dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Hej.
Mam nadzieję, że dla każdego będzie to proste i zrozumiałe, co przedstawiłem na filmie. Wszystkie zapasowe części do kompresora warto sobie schować do tego pudełeczka po pompce. Wszystkie te uszczelki, tu jest jeszcze zapasowa sprężynka tam spod głowicy. No i tutaj filterki, które trzeba wymieniać w zależności ile pompujecie. Trzeba wyciągnąć czasami taki filterek, zobaczyć, czy jest już mokry, wilgotny. I tak jak mówiłem, zamontować sobie pomiędzy tym filtrem jeszcze jeden filtr. Instrukcja jest A dość prosta, dość czytelna, ale postanowiłem nagrać filmik między innymi dlatego, żeby to zobrazować. Jak widzicie, model TXES S021, czyli dokładnie jest to TUXING, tylko pod inną nazwą.
Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do kontaktu ze mną. Hej, do usłyszenia.